Dzień dobry, witaj na kanale Okiem Belfra, ja jestem Damian i w dzisiejszym odcinku dowiesz się, dlaczego warto robić ściągi, jak ściągać, żeby nie zobaczył tego nauczyciel oraz czy ja ściągałem, kiedy byłem uczniem. Zapraszam. Mamy koniec sierpnia, za chwileczkę wakacje się skończą i rozpocznie się kolejny trudny, żmudny i bardzo długi rok szkolny. No i wiemy, ten pierwszy tydzień jest jeszcze względny. No wiadomo, B H P, kryteria oceniania, bardzo często zapoznanie się z nowym nauczycielem, często nowe szkoły, nowe klasy. Tak więc ten pierwszy tydzień jest taki, no nazwijmy to, luźniejszy. Natomiast no, z biegiem kolejnych dni rozpoczyna się gorący okres. Diagnozy, testy, sprawdziany, kartkówki, no można od tego oszaleć. Ale jak sobie z tym poradzić? Tytuł dzisiejszego odcinka naprawdę nie jest clickbaitem. Dobrze jest robić ściągi. Natomiast chciałbym Wam powiedzieć, jak okiem Belfra wygląda ściąganie dzisiejszego ucznia. Najczęściej jest to oczywiście ściąganie z telefonu komórkowego. Wyciągacie telefony komórkowe, e, wpisujecie w Google jakąś interesującą Was frazę, no i próbujecie odnaleźć odpowiedź na pytanie, które znajduje się na teście. Kolejnymi pomysłami, takimi bardzo typowymi, standardowymi, tradycyjnymi, które istniały i istnieć pewnie będą, to ściąganie od koleżanki czy od kolegi z ławki, albo ściąganie z zeszytu e, czy z podręcznika, który jest otwarty, nie wiem, gdzieś na ławce albo bardzo często w plecaku. W plecaku to w ogóle nie polecam, no bo to, to dziwnie wygląda. Piszę, patrzę w dół, piszę, patrzę w dół. No nie polecam. Natomiast coraz rzadziej widuję uczniów, którzy ściągają z własnoręcznie utworzonych ściąg, a to niedobrze. Przechodzimy do wyjaśnienia, dlaczego tworzenie ściąg jest ok. No przede wszystkim tworzenie ściągi własnoręcznej jest angażujące. My poprzez tworzenie takiej ściągi już się uczymy, no bo musimy otworzyć i zacząć wertować źródło wiedzy. Na przykład, no niech będzie, ja uczę historii, więc zajmijmy się historią. Otwieramy podręcznik do historii i wiemy, że zbliża się sprawdzian z początków państwa Piastów. No i szukamy informacji, które mogą być na sprawdzianie. Czyli na przykład jakieś pytania dotyczące zjazdu gnieźnieńskiego, koronacji Bolesława Chrobrego i tak dalej, i tak dalej. W każdym razie no, szukamy tych odpowiedzi, no i chcemy sobie zrobić z tego ściągę. Chcemy mieć tam daty, chcemy mieć tam postacie, chcemy mieć ewentualnie jakieś wydarzenia, tylko no, jeżeli ta ściąga ma być dobra, no to ona powinna być stosunkowo dość mała. Nie stworzymy sobie ściągi o formacie A cztery czy A pięć, no bo to będzie od razu widoczne. To musi być maleńka karteczka, która nie będzie rzucała się w oczy nauczycielowi, no bo o to przecież też chodzi. Tak więc przeszukujemy cały podręcznik, no i zdobywamy wiedzę, bo my już szukając tych informacji kodujemy to w głowie. My już te informacje jesteśmy w stanie zapamiętać.
Po drugie, kiedy już znajdziemy interesujące nas informacje, które na ściądze powinny się znaleźć, musimy też zacząć kombinować, no bo ta ściąga będzie stosunkowo niewielka, tak więc musimy tworzyć esencję tej wiedzy, musimy tworzyć jakieś skróty myślowe, które na tej kartce, na tej ściądze się znajdą, które potem tylko prawdopodobnie my będziemy w stanie rozszyfrować, kiedy będziemy już z niej korzystać. Chociaż wolałbym, żebyście z niej nie korzystali. Tak więc zwróćcie uwagę, już szukając informacji uczymy się, a potem tworząc te skróty myślowe, tworząc tę ściągę, już powielamy tę wiedzę i bardzo jest możliwe, że w momencie, kiedy będziemy pisać sprawdzian i tę ściągę będziemy mieć gdzieś w kieszeni, gdzieś w piórniku, wcale nie będziemy musieli z niej korzystać, bo już poprzez próbę cwaniactwa, kombinowania i tworzenia tej ściągi, my już tę wiedzę gdzieś w głowie mamy. Tak więc naprawdę warto te ściągi chociażby z tego powodu tworzyć. Kolejny powód, dla którego warto jest tworzyć ściągi, to aspekt psychologiczny. Ale od razu zaznaczam, skoro wchodzimy już w psychologię, to nie będzie to pasowało do każdego ucznia, ale być może do ciebie już jak najbardziej. Chodzi tu o to, że samo pisanie sprawdzianu jest dość stresujące, co wiąże się, moi drodzy, z tym, że możemy być do takiego sprawdzianu świetnie przygotowani, ale coś nas wewnętrznie blokuje, gdzieś ta wiedza się zatrzymuje i być może ta ściąga, która znajduje się w kieszeni, w piórniku czy gdziekolwiek indziej, powoduje, że będziemy odblokowani. Tak więc chociażby z tego powodu warto tę ściągę stworzyć. Raz, że uczymy się podczas jej tworzenia, a dwa, że no, czujemy, że gdzieś ten nasz mały przyjaciel w kieszeni, w piórniku się znajduje i w razie zagrożenia możemy z niego skorzystać. No dobra, ale jak ściągać, żeby nauczyciel nie złapał nas na tym ściąganiu? Przede wszystkim polecam jednak nie ściągać. To znaczy, ściąganie jest ok, no dziwnie to zabrzmi z ust nauczyciela, ale tak, ściąganie jest ok, tylko w pewnych ekstremalnych przypadkach. Kiedy piszemy sprawdzian, mamy zrobione już ponad połowę i wiemy, że zrobiliśmy tę połowę dobrze, to już mamy pozytywną ocenę. I w tym momencie włącza się jakaś ambicja, chcemy mieć wyższą ocenę, wyciągamy ściągę, ryzykujemy. No i okazuje się, że nauczyciel nas złapał na tym ściąganiu. No i wiadomo, jedynka i bardzo często brak możliwości poprawy. Tak więc no to już jest nasza porażka. Tak więc ściąganie jest ok, ale tylko w pojedynczych y, sytuacjach. Ale jak już musisz ściągać, to kilka reguł. Przede wszystkim naturalność. Jeżeli siedzisz przez cały rok szkolny w jednej ławce, to przed sprawdzianem nie zmieniaj tego miejsca, no bo od razu jesteś na celowniku takiego nauczyciela, no bo siedzisz w drugiej ławce od początku roku szkolnego do końca roku szkolnego i w dniu sprawdzianu zmieniasz miejsce na ostatnie w klasie. No to od razu jakaś lampka się zapala nauczycielowi, że no coś ten uczeń będzie kombinować. Nie ściągaj także z plecaka, nie trzymaj tych ściąg, telefonu, Podręcznika, zeszytu, nie trzymaj tego w plecaku, no bo tak już pokazywałem wcześniej, piszesz sprawdzian i patrzysz do plecaka, piszesz sprawdzian i patrzysz do plecaka. No, twoje ruchy są nienaturalne, tak więc od razu to widać. Nigdy, ale to naprawdę nigdy nie trzymaj ściągi pod testem. Przyjdzie nauczyciel, który będzie cię podejrzewać o ściąganie, poprosi cię, żebyś podniósł test, no a pod tą kartką znajduje się twoja ściąga. Dziękuję, do widzenia. Trzymanie w dłoni jest dużo lepsze. Otwieramy dłoń, zamykamy. Otwieramy, zamykamy, możemy ją trzymać blisko testu, będzie to wyglądało dużo bardziej naturalnie, a w razie gdy nauczyciel będzie mieć jakieś obiekcje, że być może ściągasz, no to taką malutką kartkę, którą trzymamy cały czas w zaciśniętej pięści, będziemy w stanie łatwo wyrzucić. Pytanie finałowe. Czy ja ściągałem? Tak. Chociaż muszę przyznać, że robiłem to raczej bardzo rzadko. W podstawówce w ogóle sobie takiej sytuacji nie przypominam. W gimnazjum myślę, że na palcach jednej ręki byłbym w stanie wyliczyć, ile razy ściągałem. W liceum, w szkole średniej robiłem to nieco częściej i głównie z matematyki, ale tylko i wyłącznie dlatego, że matematyki nie pisałem na maturze. Byłem ostatnim rocznikiem, to był rocznik dwa tysiące dziewiąty, który nie musiał pisać matury z tego przedmiotu, co wiązało się z tym, że nieco po macoszemu traktowałem ten przedmiot, czego dzisiaj bardzo żałuję, jednakże no, na tym przedmiocie zdarzało mi się y, ściągać. Pani Małgorzato, przepraszam. Uff, pierwszy odcinek za nami, chociaż powiem szczerze, że bardzo długo myślałem nad tym, czy w ogóle tego typu kanał stworzyć, tego typu materiały tworzyć, ale nieważne. To już za mną, ten kanał powstał, pierwszy odcinek już znajduje się na platformie, tak więc teraz gorąca prośba do Was. Sekcja komentarzy. W komentarzach dajcie znać, co było ok, co jest do poprawy, tak więc konstruktywna krytyka mile widziana, chociaż ja sam, tworząc jeszcze ten materiał, zdaję sobie sprawę, że do poprawy jest całkiem sporo. Przede wszystkim wideo, korzystam z kamery internetowej, tak więc no tutaj na pewno będzie trzeba jakieś to poprawić. No ale na początek niech to starczy. Zdaję sobie sprawę, że światło tutaj no, robi robotę, w moim przypadku robi złą robotę, ale z tym będę walczył, mam nadzieję, w kolejnych materiałach. I jeżeli chodzi o kolejne materiały, no właśnie, to będę wdzięczny za subskrypcję na tym kanale, a jak dasz lajka, czy gdzieś to udostępnisz, to w ogóle będzie cudownie i wspaniale. Życzę Ci miłego dnia, pozdrawiam, do usłyszenia.